<clears throat> Witam bardzo serdecznie. Na początek może świeża, świeża sprawa. trzeciego kwietnia na torze w Poznaniu odbędą się Mistrzostwa Polski Par Klubowych. Także bardzo wszystkich serdecznie na te zawody zapraszamy. Będą tutaj najlepsi żużlowcy Polski jeździć. Z naszej strony zrobimy wszystko, co tylko możemy, aby jak najlepiej się Państwu pokazać. Dostać się najpierw do playoffów, potem do, do finału, a potem, jeżeli nam pozwoli, jeżeli, jeżeli nam się uda, no to wjechać do tej pierwszej upragnionej ligi dla Poznania. Bardzo byśmy tego chcieli. Mamy skład, który, który nam na to na pewno pozwoli. I zapraszam może Państwa do zadawania pytań.
Tak szybko. To może ja, jak się panowie tak y, krępujecie, co ze zmianami, jak to teraz będzie u nas wyglądało?
Ale jakimi zmianami?
No, jakby sytuacja, która trzy tygodnie temu została, nie tylko nas jako y, świat, ale sport wprowadziła y, to, co wprowadziła, czyli trochę jednak zmian będzie.
Niestety nie będziemy mogli korzystać z dwóch zawodników rosyjskich, czyli z Władimira Borodulina oraz Aleksandra Kajbuszewa. Natomiast Aleksandr Uktajew przebywa na Ukrainie, znajduje się czterdzieści kilometrów od Lwowa. Jest to taka sytuacja nieprzyjemna dla nas i niekomfortowa. W miejscowości, w której Aleks przebywa, no nie strzelają na razie i oby tak było jak najdłużej. Przy okazji pragnę nadmienić, że klub zrobił wszystko, żeby ściągnąć do Polski żonę Aleksa wraz z dzieckiem. Przyjechała też z nimi ciężarna koleżanka. Są bezpieczni, mają tutaj zapewnione lokum. Klub robi wszystko, żeby, żeby im pomóc. Od razu dodam, że ta koleżanka urodziła dziecko. Klub przeprowadził zbiórkę potrzebnych artykułów. Wszystko udało się pozbierać, także, także tak to, tak to wygląda. No, na te wszystkie rzeczy, które, które się stały, no, musieliśmy się wzmocnić. Nowym zawodnikiem P S Ż-u Poznań <clears throat> został wielokrotny reprezentant Polski, uczestnik Grand Prix Rune Holta, z czego się bardzo cieszymy. Przy okazji przedstawię naszego nowego młodzieżowca, Kacper Teska z Unii Leszno. W tej chwili jest wypożyczony, po sezonie będzie zawodnikiem P S Ż-u na stałe. Mamy też nowego adepta, który będzie, który będzie szkolił się w naszej, naszej akademii i, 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 i tak to wszystko wygląda.
You don't understand? No worry.
Mamy jakieś pytania? Czy dalej mam walczyć?
Może trener jakieś expose, jak tutaj w Poznaniu ponownie.
Witam bardzo serdecznie. O, jak echo. Ho, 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 ho.
O to chodziło.
Witam bardzo serdecznie. Cieszę się bardzo, że wróciłem tutaj do Poznania. Drużyna jest bardzo mocna, ze względu na wojnę jesteśmy osłabieni, ale nie tylko my, ale wiele klubów, ale to jest najmniej ważne. Mamy nadzieję, że to wszystko się szybko tam zakończy, chociaż nie zanosi, ale naprawdę bądźmy dobrej myśli. Jeżeli chodzi, chodzi o drużynę, wzmocnił nas, tak jak już Kuba tutaj powiedział, Rune Holta. Mamy bardzo dobry skład, mocny i jest w nim dużo Polaków. Może jeden jest taki od wielu lat Polak, ale jest to bardzo dobry zawodnik. Reszta zawodników, Kevin Pfeiffer, do tego Kasper Gumulski jest, jest także Francis Gust, więc ten skład jest bardzo przyszłościowy. Mam nadzieję, że cały sezon przejeździmy szczęśliwie i zdrowo. To jest najważniejsze. Jeżeli będziemy cali i zdrowi, to z takim składem będziemy na pewno walczyć o najwyższy cel, czyli o finał i walkę o awans do pierwszej ligi.
Jak pan zaczął o tym mówić, o, o najpoważniejszych rywalach, czy mógłby pan powiedzieć, czego się pan spodziewa po innych drużynach?
No co tu dużo mówić, wszyscy wiemy, jakie są składy innych drużyn. Jest Opole mocne, jest Rzeszów, jest Rawicz. Nie możemy tak naprawdę skreślać nikogo, bo od wielu lat powtarzam to samo, że nazwiska nie jadą, chociaż w niektórych przypadkach i szczególnie w drugiej lidze te nazwiska naprawdę robią różnicę. Miejmy nadzieję, że większość zawodników, jak nie wszyscy, w każdej drużynie mają duże ambicje i walczą o to, żeby jechać jak najlepiej. My zajmujemy się sobą, myślimy tylko i wyłącznie o naszej drużynie, o naszym wyniku, z kim jedziemy, z kim walczymy. Jest to na tą chwilę najmniej ważne. My musimy i chcemy to wygrywać. Dziękujemy.
Jeszcze?
Trenerze, jaki plan na następne dni? No bo dzisiaj pierwszy trening, ale jeszcze mamy te trzy tygodnie do pierwszego meczu, więc co dalej?
A więc tak, plan jest następujący. Jutro mamy trening, w przyszłym tygodniu trenujemy czwartek, piątek, w sobotę dwudziestego szóstego o godzinie czternastej zapraszam wszystkich na sparring z drużyną Landshut. Godzina czternasta na Golęcinie. Jedziemy z drużyną Landshut. Drużyna Landshut zapowiedziała się, że przyjedzie w pełnym składzie. My także będziemy jechać pełnym składem, będzie Rune Holta, Francis Gust, więc y, będziemy tutaj mieli pierwsze takie przetarcie, jeżeli chodzi o jakikolwiek trening, taki punktowany czy sparring. No i zobaczymy, na co stać, na co stać naszą drużynę, chociaż to wszystko dopiero się okaże w meczach ligowych. Sparingi są po to, żeby jechać, sprawdzić jakieś ustawienia, potestować coś i tak naprawdę wszystko się okaże już w lidze.
O czternastej to było?
Tak, o czternastej w sobotę, dwudziestego szóstego marca.
To może ja mam pytanie. E, Jakie pierwsze wrażenia po treningu, jak zawodnicy sobie radzą na naszym torze? Może któryś z chłopaków chciałby się wypowiedzieć?
Dzień dobry wszystkim. E, powiem tak, no miałem drugi trening w tym roku. E, czuję się bardzo dobrze na motocyklu, jestem, uważam, dobrze przygotowany. E, oczywiście przyjdą sparingi, mecze, to wszystko dopiero wyjdzie, wyjdzie na jaw, wyjdzie w praniu, ale uważam, że e, jestem w stanie zrobić dobry wynik i będę robił wszystko, żeby być jak najlepszym i robić jak najwięcej więcej punktów.
Witam wszystkich. No ja tak naprawdę już po obozie w Włoszech, gdzie miałem pierwszy już kontakt z motocyklem po sezonie, rozjeździłem się. To był mój drugi taki wyjazd na tor. Pierwszy raz też jeździłem w Poznaniu. Tor dobrze przygotowany, dobrze mi się jeździło, z wyjazdu na wyjazd było coraz lepiej. No i mam nadzieję, że przełoży się to też w sezonie.
Witam wszystkich. Dzisiaj miałem okazję trenować w Poznaniu pierwszy raz na torze. Tor był bardzo dobrze przygotowany i jest dobry. Było lekko przyczepnie.
Witam serdecznie. Od razu przepraszam tutaj za, za spóźnienie. Mi również jeździło się bardzo dobrze. Troszkę po tej zimie prawa noga gdzieś tam obita od, od ramy, od siedzenia, ale, ale e, przyszły tydzień już powinno to pójść w zapomnienie, także jak każdy chyba z nas musi, to, e, musi przez to przejść, także torek fajnie przygotowany, e, troszkę, troszkę się sypał, trochę było e, przyczepnie, ale, ale wszystko pod kontrolą, także jeszcze, jeszcze dojdziemy do, do ładu jeszcze bardziej z tym torem.
Wszyscy mają powiedzieć, czy?
No tak, jedziemy. You know, how is the question?
No, I don't know what you said.
How, how is the track and how is the first practice after the...
Just in English then, yeah?
Yeah, English. Who translate?
Yeah, the track was good and uh, feeling like there's lots of chances for making good racing out there. So I really hope that we can get every boys to know the track much better than all of uh, the other teams. So it feels like we can make a lot out of this track just from our, our team, yeah?
Adrian, tłumacz i od razu mów.
No.
Tak, sądzę, że tor był dobrze przygotowany. Pan Jan e, zrobił świetną robotę, żebyśmy mogli dzisiaj trenować. Zrobiliśmy sporo kółek. Y, Jutro mamy kolejny trening, także będziemy, sądzę, dobrze przygotowani.
To jeśli jeszcze można, to jeszcze jedno pytanie akurat do trenera, bo już mieliśmy okazję słyszeć menadżera. Jaki plan na kapitana drużyny? Bo pojawiają się komentarze na Facebooku, kiedy wyłoni się kapitan. No to kiedy usłyszymy nazwisko kapitana?
Przede wszystkim na wejściu chciałbym też przeprosić za, za spóźnienie delikatne. Myślę, że jeszcze na to przyjdzie pora. Nie wiem, czy może jutro po treningu razem z Tomkiem i z resztą chłopaków porozmawiamy na ten temat. Najlepiej by było, jakby jednak większa część, czyli albo cały zespół był i wtedy dokonamy wyboru, a to już mi się wydaje, że to jest taka kosmetyczna sprawa.
Panie Tomku, kiedy możemy się spodziewać przyjazdu pozostałych zawodników, czyli Rune Holty, Jonasa Seifert-Salka?
Ja już mówiłem o tym, że w przyszłym tygodniu będą wszyscy, czyli czwartek, piątek będzie Rune Holta, Francis Gust, Seifert Salk będzie już jutro.
Michalis Salis?
Niestety nie będzie go na sparingu z Landshut, ponieważ jedzie mecz ligowy w Anglii w sobotę wieczorem.
To ja mam pytanie do pana Jakuba Kozaczyka. Panie Jakubie, odnośnie Rune, jeszcze wróćmy na chwilę do, do, do tematu. Pod nieobecność Rosjan Rune był łakomym kąskiem no nie tylko dla klubów drugoligowych, ale przede wszystkim dla ekstraligowców i parę tych klubów z najwyższej klasy rozgrywkowej no, ostrzyło sobie zęby na pozyskanie tego polskiego Norwega. Czym P S Ż Poznań przekonał <laughs> no, Rune do, do jazdy w Poznaniu? Bo no nie, no nie ukrywajmy, że jednak jest to na papierze ogromne wzmocnienie klubu.
Wydaje się, że Rune wybrał drugą ligę, bo tutaj na pewno dużo łatwiej jest o punkty. Przekonała go chyba też wizja budowania składu, który, który jest tutaj budowany i on miałby ewentualnie praktycznie być niezmienny po, po ewentualnym awansie. I on też takie zapewnienie ma, zresztą nasi zawodnicy, którzy tutaj są, jeżeli będą się wszyscy dobrze sprawować, to, to ja nie widzę potrzeby, żeby cokolwiek tu zmieniać, tylko dogadać się i jechać tym składem, bo nie ma sensu zmieniać coś, co, co moim zdaniem będzie świetnie prosperować, bo chłopaki są naprawdę fajnie dobrane charakterami i ja wiem, że oni pojadą. I Robert, i Kacper, i nasza młodzież, i Kevin, i, i drugi Kevin, i, i pozostali też, i ja jestem pewien, że, że oni zrobią robotę i awansują do pierwszej ligi. A ze swojej strony zrobimy wszystko, żeby im to umożliwić, czyli będziemy systematycznie po prostu regulować faktury. W niedzielę będzie mecz, w środę faktura będzie uregulowana, a to jest, jak wiemy, w żużlu bardzo ważne, bo, no bo w żużlu liczy się sprzęt, siedemdziesiąt procent, mówią, może sześćdziesiąt procent to jest sprzęt, czterdzieści procent to są umiejętności, także jeżeli będą mieli sprzęt, to będą jechać i ja się o nich nie boję. Jestem przekonany, że zrobią robotę.
Robert Chmiel, a powiedz mi, jak podoba Ci się pomysł tego, że no macie trenera, menadżera i dołączył do zespołu Leszek Furman, który jest waszym coachem. Jak wam się podoba ten pomysł, żeby no jednak od tej strony mentalnej również pracować w klubie?
Ogólnie to jestem pod wrażeniem całej organizacji klubu, ze względu na to, że mam takie wrażenie przynajmniej, że pierwszy raz jestem w takim klubie, gdzie wszystko tak wygląda bardzo dobrze, bardzo dobrze poukładane. Wszystko zorganizowane jest na cito i wracając tutaj do sprawy mentalnej, no jest to jedna z ważniejszych rzeczy, bo można być przygotowany, można łamać kierownicę, sprzęt też może być ekstraligowy, a jeżeli głowa nie zadziała, no to wszystko też się sypnie od razu. Także no tutaj na pewno chłopacy mogą potwierdzić, że głowa ma jedna z pierwszych roli powinna tutaj, głowa na pewno jest, uważam, najważniejsza w tym wszystkim, ponieważ tak jak mówię, przygotowanie i przygotowanie sprzętu może wszystko, może to nie zadziałać, jeżeli głowa nie zadziała.
Panie Jakubie, no, padło dużo słów na temat dobrego przygotowania od strony sportowej zespołu. Te cele też są ambitne. Ja chciałem zapytać o taką rzecz, no, o której się już wcześniej mówiło, czyli o to nowe otwarcie, to ten nowy P S Ż, czym się ma jeszcze wyróżniać oprócz tego, że chce awansować?
Przede wszystkim przejrzystością, chcemy być przejrzyści, yy, żadnych tajemnic, yy, regularne płatności, to co jest potrzebne, dobry marketing i, i po prostu od strony sportowej też dobrze się spisać.
Czy są planowane jeszcze jakieś wzmocnienia zespołu?
Poproszę następne pytanie. Ale są. Są planowane.
Panie prezesie, z drugiej strony, pan to tak jeszcze wszystko raz przeliczył, czy jeszcze dosypaliście do tego budżetu, bo wydawało się, że tak już jest wszystko w miarę zamknięte, a tu po ogłoszeniu i składu i tak dalej, i trenerski ruch, i zawodniczy ruch, i jeszcze pan, że tak powiem, przerzuca nas na następne pytanie, czyli coś się może wydarzyć. Jak to wygląda?
Ze strony finansowej jest wszystko ok, wszystko jest poukładane. Tu chłopaki mogą chyba wszystkie powiedzieć uczciwie, że wszystko, co było, co, jakie mieli zobowiązania, zostało wypłacone. Tu nikt mi tutaj z chłopaków nie powie. Stare zaległości spłacone, a dosypać trzeba było. Trzeba było ze względu na to, że różne jeszcze nieprzewidziane rzeczy wyszły w praniu, że tak powiem.
Czy oprócz sparingu z Landshut jeszcze są jakieś planowane przed sezonem?
Tak, jeszcze będziemy jechali na pewno sparring z Gnieznem czwartego w Gnieźnie kwietnia, szóstego kwietnia w Poznaniu. Będzie to ostatni sparring przed meczem ligowym w Tarnowie. Do tego będziemy jeszcze jechali trzydziestego do Gdańska, a mecz taki rewanżowy, ten sparring, zobaczymy, kiedy będzie Gdańsk potrzebował, wtedy przyjedzie Gdańsk do, do Poznania potrenować. Pewnie przed jakimś meczem w Krośnie, gdzieś, gdzie tor geometria przypomina, może nie geometria, ale gdzieś, gdzie tor przypomina długością Czyli najprawdopodobniej do Krosna, jak będzie Gdańsk jechał.
Właśnie, co do toru, bo ten tor troszeczkę się pozmieniał pomiędzy pierwszą kadencją trenera, czy menadżera właściwie, a drugą kadencją. Tam była lekka przebudowa na drugim łuku. Widać te różnice?
Tak, no na pewno widać, ten tor jest dosyć szeroki, tak? Dzisiaj tak chodząc po torze widziałem, że jest bardzo szeroki. Jeszcze troszeczkę musimy popracować nad nim. Jeszcze ten tor nie odpuścił po zimie, więc ten tydzień jest taki bardziej spokojny, ale już od poniedziałku się bierzemy. Nie ma nic lepszego do przerzucenia toru jak motocykle i treningi, więc w przyszłym tygodniu ten tor już na trening czwartkowy, piątkowy oraz sparring z Landshut będzie przygotowany na sto procent. Jeszcze trochę pracy nas czeka.
Czy sytuacja z Benjaminem Basso została już rozstrzygnięta?
Nie, Benjamin Basso nadal ma kontrakt warszawski. On chyba nie do końca chce jeździć w Polsce w jakimkolwiek klubie.
Na pewno nie chcę.
Chyba na pewno nawet nie chce w Polsce jeździć, bo jeździ w Danii, tak, i, i, i w Anglii, i w Szwecji i może wybrać tylko trzy ligi, także tutaj chyba sprawa będzie zamknięta.
W Danii, w Anglii, w Szwecji.
Pana trenera w telewizji usłyszymy czasem przy transmisjach?
Tak, oczywiście jest tutaj zgoda zarządu na moją pracę w Kanale Plus i będę też tam widywany lub słyszany.
Słyszę.
Koniec pytań, czy jeszcze ktoś się odważy? Jaka cisza i spokój. To może ja zapraszam jeszcze w takim wypadku do pewnie indywidualnych rozmów, zanim się wszyscy rozejdą. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że będziemy częściej spotykać się i bardziej cyklicznie, bo będziemy konferencje robić na pewno częściej i więcej. Zapraszamy do kontaktu z nami i co, zapraszam do indywidualnych rozmów, a Was proszę, żebyście nie uciekali.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.